Witam wszystkich, z tej strony Kataku, a to jest kolejny odcinek z fuzji Pokemon. Dzisiaj przedstawię wam 10 fuzji Pokemonów, które mega ewoluowały. Od razu powiem, czym się kierowałem przy doborze fuzji, więc są to fuzje, w których obydwa Pokemony nie muszą być mega ewoluowane. Chodzi mi o to, że wystarczy jeden mega Pokemon, aby fuzja się tu znalazła, tak aby potem nie było komentarzy typu, że to nie są mega ewolucje. Jeszcze tak na szybko kolejny fanart, tym razem świąteczny, który spodobał mi się tak bardzo, że postanowiłem w okresie świątecznym ustawić go na zdjęcie profilowe. No i ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Na miejscu 10 fuzja Mega Charizarda i Mega Agrona, co daje nam Mega Charigrona. I jest to stalowy smok, który według mnie mógłby być dobrą alternatywą dla Dialgi, jeżeli chodzi o propozycję stalowego smoka, ponieważ wygląda po prostu fajniej. Kojarzy mi się on z jakimś Transformersem lub cyborgiem, no ale to nic dziwnego, ponieważ Agron jest typu stalowego. Moim zdaniem design wygląda jak jakaś zbroja, no i to, o czym zawsze muszę powiedzieć, czyli to, że ma świetne niebieskie płomienie na ogonie i wydobywające się z jego paszczy. Na miejscu 9 fuzja Froslass i Mega Mawile, co daje nam Mega Froswile. Jest to w sumie jedynie Froslass, której na głowie wyrosły te dwie ogromne szczęki Mawile. Na miejscu 8 fuzja Mega Diancie i Aegislasha, co daje nam Mega Dainslasha. I jest to Mega Diancie, która przyjęła kolor fioletowy od Aegislasha. Dostała od niego również tarczę, z której składa się ten Pokemon, a także wyrósł jej spod jej jakby sukni z kryształów miecz Aegislasha. No i zamiast swoich zwykłych wstążek posiada te takie pseudo łapki Aegislasha. Na miejscu 7 fuzja Aegislasha i Mega Gallade'a, co daje nam Mega Aegilade'a. I jest to Mega Gallade, który został ubrany w taką kozacką zbroję w stylu Aegislasha. Zamiast swojej peleryny posiada szalik na wzór pseudołapek Aegislasha. No i ma na głowie hełm, który jest podobny do czubka tego Pokemona. Na miejscu 6 fuzja Mega Altari i Mega Ampharosta, co daje nam Mega Altarosta. I jest to taki lekko zgrubniały Ampharos, który przybrał taką bardziej postawę i ogon ptaka. Nadal posiada on jednak swoje bujne białe włosy.
Na miejscu piątym fuzja Mega Lucario i Zoroarka, co daje nam Mega Lucarka. I jest to Lucario, którego sierść zmieniła kolor na czarny, a pseudospodnie na czerwony, tak samo jak duża część innych elementów tego Pokemona. Jeśli chodzi o głowę, to możemy zaobserwować na niej takie zmiany jak czerwone malunki pod oczami, uszy bardziej zbliżone do Zoroarka, a także to, że wyrosły mu na głowie włosy. Jego ogon porosła gęsta sierść, którą spiął sobie gumką, tak jak robi to Zoroark ze swoimi włosami. Na miejscu czwartym fuzja Chandelura i Mega Banette, co daje nam Mega Chandanet. I o tej fuzji nie można za dużo powiedzieć, ponieważ jest to po prostu Mega Banette, którego ciało zmieniło się w płomienie Chandelura, ale i tak jest bardzo fajny. Na miejscu trzecim fuzja Mega Ampharosa i Haxorusa, co daje nam Mega Ampharusa. I jest to Haxorus, któremu tak z dupy wyrosły białe włosy na głowie, a także jego ogon przekształcił się w również białe, chociaż w tym wypadku nie wiem czy nawet nie szare, włosy Ampharosa mające w sobie zielone kryształy. Na miejscu drugim fuzja Sceptile'a i Electivire'a, co daje nam Mega Sceptivire'a. I jak dla mnie, gdyby ta fuzja wyglądała trochę podobniej do Sceptile'a, to mogłaby być jego Alola formą, ale jak również poradziłaby sobie jako oddzielny Pokemon, ponieważ wygląda po prostu świetnie. No i na miejscu pierwszym fuzja Mega Gallade'a i Darkrai'a, co daje nam Mega Galarkraia. I jest to kolejna propozycja na Alola formę, tym razem dla Gallade'a, ponieważ jak dla mnie wygląda bardzo dobrze i ma taki swój mroczny design. Najbardziej chyba w tej fuzji podoba mi się ta podarta peleryna i te białe elementy od włosów Darkrai'a. I to by było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Niestety wchodzi z opóźnieniem o jeden dzień, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I co, ja już nie będę przedłużał. Żegnam się z wami i cześć.